Dziękuję, panie przewodniczący. Panie przewodniczący, panie burmistrzu, Wysoka Rado, szanowni goście i szanowni mieszkańcy miasta Myszkowa. Panie burmistrzu, zwracam się do pana i powiem w ten sposób. Od poniedziałku tego tygodnia, czyli od trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, rozpoczął pan swoje tournée przedwyborcze po naszym mieście, witając do wszystkich dzielnic Myszkowa po kolei. Pierwszym spotkaniem z mieszkańcami było spotkanie w dzielnicy Nowa Wieś, w którym uczestniczyłem. Jakież było moje rozczarowanie i rozgoryczenie po tym, jak pan wprowadził do życia nowe standardy, których zupełnie mój umysł nie pojmuje, powiem panie, panie burmistrzu, bo ja jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Są to standardy żywcem wzięte z Białorusi, powiem w ten sposób, ponieważ zamykanie ust radnym świadczy o pana słabości, panie burmistrzu. Każdy człowiek otwarty na dyskusję powinien wysłuchać to, co ma jego adwersarz do powiedzenia. Pan tego nie robi, wręcz przeciwnie, uniemożliwia pan wypowiedź radnym i sprawowania funkcji radnego przez ludzi, którzy zgłaszają się do dyskusji. Między innymi ja miałem też zamknięte usta, czego tutaj jestem jawnym dowodem. Panie burmistrzu, ja powiem tak, ubolewam nad tym, ponieważ pan jako tutaj najważniejsza osoba w tym mieście, pierwsza osoba, rzekłbym, powinien świecić przykładem. Do tej pory tego nie było i tak jak powiedziałem, jest to działanie pana bez precedensu. Nie było takiego precedensu, żeby ograniczać możliwość wypowiedzenia się mieszkańcom, bo ja jestem również mieszkańcem. Radny Borek również jest mieszkańcem. Radny Jęczalik również jest mieszkańcem, który chciał zabrać głos i było niemożliwością, bo pan po prostu nie dał tego głosu, wręcz przeciwnie, jeszcze pan zagłuszał. Ja powiem tak, panie, panie burmistrzu, bo te pana spotkania z mieszkańcami przebiegają, to jest taka regułka. Najpierw lecą slajdy, słupki, wykazy, jak się to pan sprawdził, co pan w tym mieście dokonał, czego pan nie dokonał, ale w zasadzie o to chodzi, czego pan dokonał, co pan zrobił. Tylko nie zaznaczy pan przy tym również, że jest to nie tylko pana zasługa, bo pana zasługa jest również, ja tego nie neguję. Tylko uczestniczyli w tym całym procederze również radni, uczestniczyli również parlamentarzyści, tacy jak pan Mariusz Trepka czy pani Jadwiga Wiśniewska, którzy zabiegali o te inwestycje, zabiegali. Nigdy w życiu takich pieniędzy by tutaj w Myszkowie nie było. I pan o tym już nie mówi, a są to pieniądze niemałe. Jest to, jest to kwota rzędu pięćdziesięciu milionów złotych i chyba pan to potwierdzi. Na sztandarowe inwestycje takie jak Stadion Miejski, jak Dom Kultury, jak ulica Rolnicza, jak ulica Zamenhofa i można by tak wyszczególniać. Te wszystkie dofinansowania są dzięki zabiegom tych naszych parlamentarzystów, którzy w, w taki sposób uczestniczyli w tym wszystkim, żeby miasto uzyskało jak najwięcej. I tak jak powiedziałem, nie pomniejszam tu pana roli. Absolutnie, co pan robi w stosunku do radnych, bo pan o tym nie mówi. Panie burmistrzu, uniemożliwił mi pan wypowiedź na zebraniu z mieszkańcami, wobec tego ja zadam panu pytania te, które miałem zadać na tym spotkaniu. I chciałem pana zapytać w ten sposób, panie burmistrzu, kiedy mieszkańcy z ulicy Pawiej doczekają się wodociągu, który im pan o pięciu lat, od pięciu lat, powtarzam, obiecuje. Pieniądze są przesuwane systematycznie z roku na rok i w tym roku zrobiliśmy, podjęliśmy uchwałę na ostatniej sesji Rady Miasta o przesunięciu tych środków, które są zabezpieczone do budowy tego wodociągu na rok następny. Ja nie mam gwarancji, panie burmistrzu, ponieważ z roku na rok są te środki przesuwane i nie mam gwarancji, ludzie też nie mają, czy ten wodociąg zostanie wykonany, czy nie. I chciałbym tutaj od pana usłyszeć, jeżeli pan oczywiście będzie mi chciał odpowiedzieć. Panie burmistrzu, chciałem również pana zapytać, czy są zapewnione środki na budowę ścieżki pieszo-rowerowej na ulicy Koziegłowskiej ze względu takowego, że podjęliśmy w zeszłym roku przy uchwalaniu budżetu decyzję o współfinansowaniu projektu na wykonanie ścieżki pieszo-rowerowej, gdzie uczestniczą trzy podmioty: Urząd Marszałkowski, Starostwo Powiatowe i Miasto Myszków. I myśmy w tym projekcie podjęli uchwałę, żeby współuczestniczyć i jestem tutaj, no zadaję panu pytanie, czy zapewnił pan środki na rok przyszły, bo mam informację, że Starostwo Powiatowe te środki zapewniło do budowy ścieżki pieszo-rowerowej, podkreślam, na ulicy Koziegłowskiej w Myszkowie. A my, jeżeli jesteśmy konsekwentni i przystąpiliśmy do tego, żeby współfinansować, żeby współfinansować dokumentację projektową na budowę tego chodnika, tej ścieżki pieszo-rowerowej, to bądźmy konsekwentni i również współuczestniczmy w tym projekcie, w wybudowaniu tego. Bo my nie jesteśmy jedynym inwestorem, bo jesteśmy jednym z trzech podmiotów. Podkreślam, Urząd Marszałkowski, Starostwo i Miasto Myszków. A jest to zrobione dla mieszkańców w celu polepszenia, polepszenia bezpieczeństwa dla ludzi tam mieszkających. I trzecie moje pytanie, które chciałem panu zadać, to jest pytanie dotyczące tego terenu wokół strzelnicy miejskiej, który opiewa na, na wysokość osiemnastu hektarów. To jest osiemnaście hektarów ziemi należącej do miasta Myszków. Co zamierza pan z tym zrobić, panie burmistrzu? Jaki ma pan pomysł? Ja to pytanie kierowałem do pana już w miesiącu sierpniu na sesji. Ciszej mówić? Przepraszam. Przepraszam, ja mam taki głos donośny, także tutaj Dobrze, będę się starał mówić ciszej. Panie burmistrzu, chciałem pana prosić, jaki ma pan pomysł na, na, na tą dzielnicę Nowa Wieś, a szczególnie na ten teren. Podkreślam, osiemnaście hektarów ziemi należących do miasta Myszków. Jest to naprawdę bardzo ważny temat. Ludzie pytają o to i chcą uzyskać od pana odpowiedź. I na końcu mojej wypowiedzi, bo chcę się streszczać, ja bym mógł mówić jeszcze tutaj bardzo długo, ale nie chciałbym zabierać czasu, bo są następni w kolejności. Zwracam się do pana, panie burmistrzu, o głęboką refleksję. Naprawdę, niech pan przemyśli to wszystko i na następnych spotkaniach z mieszkańcami, biorąc pod uwagę, że radny również jest mieszkańcem. Również. To nie jest osoba wykluczona w jakimś sensie, ani prawnie, ani fizycznie. Niech pan dopuszcza tych radnych do głosu. Oni nie przychodzą nastawieni anty do pana, tylko chcą z panem dyskutować. Ja przynajmniej miałem takie zamiary i chciałem panu w sposób spokojny przedstawić swoje pytania i uzyskać odpowiedź. Niestety mi pan to uniemożliwił. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję. Proszę pani radna, pani Halina Skorek-Kawka.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Radni, Szanowni Mieszkańcy. Pan Burmistrz w swoim sprawozdaniu wymienił środki, które mają być przeznaczone na oznakowanie, na oznakowanie poziome. Ja zgłaszam bardzo pilne miejsce, gdzie należy namalować pasy. Jest to ulica Jana Pawła drugiego. Przejście tam jest konieczne przy cmentarzu komunalnym, panie burmistrzu, ponieważ no, ludzie po prostu nie mogą przejść z jednej strony na drugą. Tam są sklepy, gdzie kupują znicze, wiązanki. No i niestety nie ma tam przejścia. Jest tam również Stowarzyszenie Podlas i często przechodzą też, przechodzi młodzież, rodzice czy dziadkowie z dziećmi i na, tam bardzo są potrzebne pasy i jeszcze szczególnie jak przychodzi Wszystkich Świętych, no to tam jest po prostu Sajgon. Ludzie nie mogą przejść, non-stop jadą samochody, ludzie nie mogą przejść z jednej strony ulicy na drugą. Także bardzo proszę o te pasy. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę radny pan Adam Zaczkowski.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, Wysoka Rado, panie burmistrzu, szanowni mieszkańcy. <clears throat> Mam dwa pytania dotyczące okresu międzysesyjnego działalności pana burmistrza. Zacznę od sprawy, którą zajmowaliśmy się wcześniej i a dotyczy osiedla Sucharskiego. Chciałbym zapytać o kontynuację tych działań. Panie burmistrzu, dwudziestego szóstego września zwrócił się pan do wspólnoty z pytaniami dotyczącymi planów inwestycyjnych na grunt, który, o który zawnioskowali, żeby zakupić, żeby uzupełnić ten teren, który posiadają. siedemnastego października otrzymał pan odpowiedzi. Chciałbym zapytać, co od tego czasu się wydarzyło, jaka, jakie jest pana podejście, jakie stanowisko, czy, czy są już jakieś decyzje i co pan zamierza z tym tematem robić dalej. Drugie pytanie dotyczy odpowiedzi na zadane pytania podczas komisji. Ostatniej odpowiedź otrzymałem wczoraj, a dotyczy to planowanego, zaplanowanego zamknięcia basenu na tak zwaną przerwę technologiczną na miesiąc grudzień. Dostałem odpowiedzi od pana dyrektora, niepe-, niepełne co prawda, bo ja jeszcze prosiłem o to, żeby wykazać, jakie jest obłożenie basenu w miesiącach <clears throat> wakacyjnych, a jakie w tym sezonie jesienno-zimowym. Pan dyrektor jest na sali, więc ja do pana dyrektora bezpośrednio się zwracam o to, żeby, żeby uzupełnił pan te odpowiedzi. Natomiast pytania moje, bo ja nadal nie rozumiem tego podejścia, panie burmistrzu, do, do tej sprawy i zamykania basenu w miesiącu grudniu, kiedy jest największe zainteresowanie tym obiektem i największa potrzeba tak naprawdę na jego funkcjonowanie. Chciałem zwrócić uwagę na to, że <clears throat> basen w wakacje i tak jest zamykany ze względu na przerwę w dostawie ciepłej wody. To jest około dwóch tygodni. I chciałem zapytać jeszcze raz, czy to nie jest dobry moment na to, żeby ta przerwa technologiczna odbyła się wtedy, kiedy i tak z przyczyn niezależnych od MOSiR-u i od miasta ta przerwa jest i czy nie można by wtedy zintensyfikować swoich działań po to, żeby, żeby basen przygotować do funkcjonowania nieprzerwanego przez pozostałą część roku.
Chciałem zwrócić uwagę na to, że w Mosirze działa pływacki klub sportowy. Na ostatnim spotkaniu ze stowarzyszeniami była o tym mowa, że, że są to zawodnicy wyczynowi zrzeszeni w Polskim Związku Pływackim i wydaje mi się, że cykl treningowy przerwany w miesiącu grudniu to jest duży problem dla, dla sportowców wyczynowych, bo inaczej można podejść do rekreacji, ale też w tych miesiącach korzystają z tego obiektu szkoły, korzystają z tego obiektu osoby prywatne, inne stowarzyszenia. Odbywa się nauka pływania, która też będzie na miesiąc przerwana. Ja nie wiem, bo wcześniej rozmawialiśmy, panie burmistrzu, o tym, że tak podobny problem dotyczył stadionu miejskiego. Wtedy pan mówił, że, że jest rozwiązanie, że zawodnicy mogą, <clears throat> przepraszam, korzystać z obiektów w Gniazdowie przejściowo, że te trzysta dzieciaków i zawodników może jeździć do Gniazdowa. Ja mam pytanie do pana, czy, czy tu dla użytkowników basenu też zostało zaproponowane alternatywne rozwiązanie? Czy jest jakaś pływalnia, którą pan proponuje i można by wykorzystać w tych miesiącach przygotowań sportowych i, i, i nauki pływania dla naszych dzieci? Może taki obiekt jest, tylko o tym nie wiemy. Panie burmistrzu, bardzo bym prosił jeszcze raz o poważne potraktowanie tematu, o zastanowienie się nad tym, bo, bo z odpowiedzi pana dyrektora też wynika, że takich sytuacji przez wiele lat nie było. Od początku tak naprawdę istnienia basenu, jeśli nie było jakichś poważnych awarii, to w miesiącach zimowych basen nie był nigdy zamykany, aż przynajmniej do tego dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy, do, do, który obejmuje odpowiedź na, na to pismo. I na koniec jeszcze mam taką prośbę, panie burmistrzu, bo jesteśmy w punkcie sprawozdanie z okresu międzysesyjnego. Ja uważam, zresztą koledzy na to zwracali uwagę, że to sprawozdanie jest kompletne dopiero wtedy, kiedy odpowie pan na zadane pytania. Nie wiem, czy pan będzie podtrzymywał tą swoją decyzję o tym, że będzie pan odpowiadał na piśmie, bo pan tego dzisiaj nie powiedział, ale my otrzymując odpowiedź na pytania dzień przed kolejną sesją, na sprawozdanie, na które pytania zadawaliśmy miesiąc wcześniej, no to jest trochę nie bardzo, bym, tak bym to określił. I, a ponieważ widzę, że pan potrafi wyciągać wnioski z różnych sytuacji, jak chociażby z tej pana wcześniejszej decyzji o tym, żeby nie chodzić na komisję Rady Miasta, teraz pan zaczął chodzić, więc myślę, że jakaś refleksja się tu pojawiła, to ja bym również prosił o refleksję dotyczącą odpowiedzi na pytania zadawane do sprawozdania z okresu międzysesyjnego i bardzo proszę o odpowiedzi na nasze pytania dzisiaj. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pani Beata Jakubiec-Bartnik.
Ja chciałam odnieść się też do organizowanych spotkań z mieszkańcami w poszczególnych dzielnicach. Panie burmistrzu, dlaczego pan pozbawia nas radnych możliwości wypowiedzi? Czy my nie jesteśmy mieszkańcami tego miasta? Te spotkania odbywają się w miejscach publicznych, uczestniczą w nich pracownicy Urzędu Miasta, poza godzinami swojej pracy. W dniu wczorajszym nie pozwolił pan również wypowiedzieć się mieszkańcowi, ponieważ powiedział pan, że nie jest mieszkańcem poszczególnej dzielnicy. Czy pan zaczął brać, bać się ludzi i radnych, panie burmistrzu? Jak panu nie wstyd tak się zachowywać? Pan powinien świecić przykładem w tym mieście, panie burmistrzu. Czemu mają służyć te spotkania? Pan nie zachowuje się jak burmistrz, pan nie zachowuje się jak osoba poważna i niech się pan nie dziwi, że pan nie jest traktowany też przez niektóre osoby poważnie. Były czasy, że pan już na początku swojej kadencji nagrywał ludzi w swoich gabinetach. Teraz pan odbiera głos radnym, mieszkańcom. Opowiada pan o jakichś rozmowach w kuluarach. Panie burmistrzu, pan jest burmistrzem. Niech się pan zachowuje jak burmistrz. Pan przynosi wstyd temu miastu. Co pan teraz jakieś kuluary opowiada? Nie pozwala pan się wypowiedzieć. Przecież burmistrz to powinien świecić przykładem. To, co się mówi w kuluarach, to zostaje w kuluarach, panie burmistrzu. No. Ja do pani nie mówię, pani wiceburmistrz. Panie burmistrzu, podsumowywując, prawdziwego mężczyznę poznaje się po tym, jak kończy, a nie jak zaczyna. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pan radny Norbert Jęczalik.